Lech Kaczyński miał jasną wizję polityczną. Widział bardzo jasną rolę Polski w regionie, jak również w Europie. On odegrał bardzo dużą rolę, żeby zmienić kontynent europejski.
Ideowiec.
Pamiętam, że bardzo wierzył w Ukrainę. On sprawił, że tak wiele dobrego się wydarzyło i to możemy jemu właśnie zawdzięczać.
Were politicians believing that the Russian
Obaj byliśmy politykami, którzy wierzyli w to, że Imperium Rosyjskie nigdy nie będzie przyjacielem.
Wizjoner.
Po inwazji na Gruzję prezydent Kaczyński zadzwonił do mnie i powiedział: chodźmy, pojedźmy tam.
I my też świetnie wiemy, że dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę. Europa Środkowa, cały nasz region będzie się liczył.
Bohater.
To niesamowite przywództwo pokazane przez prezydenta Kaczyńskiego wówczas. On był jedyną osobą, która zrobiła właściwą rzecz. Musimy uznać Lecha Kaczyńskiego za nowoczesnego bohatera naszego regionu.
Imperializmowi nie wolno ustępować, ani nawet skłonnościom neoimperialnym.
Premierowy dokument o polityce wschodniej świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego w piątek o dwudziestej trzydzieści.